To historia pod prąd. Odwracamy perspektywę i nie analizujemy populizmu tak jak wszyscy, czyli Kaczyński, Erdogan i rozmaite takie analizy ich samych, tylko patrzymy na Polaków i co więcej, nie tylko na tych, co głosują na populistów. Dlatego ten tytuł dotyczy niestety nas wszystkich.
To jest opowieść o społeczeństwie, które nie ufa nikomu. O ludziach, którzy nie ufają sobie nawzajem, nie ufają instytucjom publicznym, nie ufają państwu. I w związku z tym, czy właśnie dlatego, byli w stanie zaufać Prawu i Sprawiedliwości. To jest historia osób, które pragną tutaj skandynawskiego welfare state, ale nie wierzą, że polskie państwo jest w stanie dowieść taki produkt, w związku z czym nie zgodzą się na wyższe podatki, za to zaufają narracji, opowieści, która obiecuje wysoki poziom życia bez wysokich kosztów społecznych.
W pierwszym kroku, czyli może to zrobić politycznie, ale w drugim, czyli takim kulturowym, czy instytucjonalnym powiedzmy, czyli przywrócenie praworządności, to będzie trudniejsze, a już w trzecim, czyli takim cywilizacyjnym, stworzenia jakiejś, czy takiej przeobrażenia tej mentalności naszej, bardzo nieliberalnej, bardzo właśnie opartej na braku zaufania, no to już jest praca na dekady. W książce staramy się pokazać, jakimi instytucjami to się zmienia. Chcemy też pokazać, jak to każdy z nas może zrobić, czyli nie pisać jakichś wielkich projektów, jakichś wielkich postulatów, tylko dać taki rodzaj recepty, która jest do wdrożenia tu i teraz przez każdego z czytelników.
W książce pokazujemy, że populizm jest zaraźliwy. Jeśli już raz pojawi się, stanie się częścią systemu politycznego, to rzadko kiedy ogranicza się do jednej partii. Infekuje wszystkie inne partie, więc demokratyczna opozycja w Polsce nie może wygrać wyborów, nie grając w populizm. Ale jeżeli chcemy zachować demokratyczne zasady ładu społecznego na dłużej, to po wygranych wyborach opozycja z tego populizmu będzie musiała Polskę wyprowadzić.
Populiści tym się różnią od innych polityków, że są bezwzględni, nie mają skrupułów, nie wstydzą się, idą na skróty i taką drogą na skróty jest też imitacja. Jak widzą, że ktoś złamał prawo i udało mu się w jednym kraju, no to próbują zrobić to samo w drugim. Oni zresztą nie ukrywają, że się nawzajem szkolą. Polski rząd niedawno przyznał, że szkolił izraelski rząd do tego, jak podporządkować sobie sądownictwo. Ostentacja to jest też taka cecha populistów, myślę, że nawet taka, która ma swój sens, to znaczy taka, która buduje więź z wyborcami. Populista, który pokazuje, łamię prawo, robię to, żyję i nic mi nie zrobicie, to jest ktoś, kto jednocześnie dystansuje się od elit i wysyła taki sygnał wyborcy, patrz, jakim jestem twardzielem, ty nie lubisz elit, ja je właśnie upokorzyłem, jesteśmy razem, głosuj na mnie.
Politycy też inspirują się nawzajem. Znaczy nie byłoby populistycznego Kaczyńskiego i populistycznego PiSu, gdyby nie doświadczenie rządów koalicyjnych z Samoobroną Leppera. Zresztą no, Samoobrona została, czy te przystawki Samoobrona LPR zostały skonsumowane nie tylko z ich elektoratami, ale też ze stylem uprawiania polityki. Nie byłoby PiSu i Kaczyńskiego, gdyby nie Orban. Więc to jest też kwestia po prostu przechwytywania sposobów uprawiania polityki.
No przede wszystkim trauma, która się reprodukuje, osadza, powtarza. To jest w ogóle bardzo skomplikowany proces tak naprawdę do zbadania. On jeszcze nie jest tak dobrze zbadany jak na przykład to doświadczenie II wojny światowej w Niemczech, które dorobiło się ogromnej literatury. My tu staramy się raczej naszkicować pewien sposób, który łączy dzisiejsze problemy polityczne z naszymi przejściami historycznymi. To pośrednim czy takim ośrodkowym problemem jest oczywiście kwestia zaufania. Jak nie było państwa przez tyle lat, albo ono było państwem, ale rosyjskim, no to się nie ma co dziwić, że Polacy traktują państwo jako wroga czy kogoś, kogo należy ograć. Więc mówimy o tym, no i oczywiście mówimy także o braku tradycji liberalnej i też staramy się trochę tak powiedzieć sprawdzam. Wszyscy tutaj mówili o liberalizmie po 1989 roku. Pojęcie się stało jednym z najpopularniejszych w ogóle obok demokracji. No ale jak się przyjrzeliśmy tej historii Polski, też historii idei, to się nagle okazało, że liberałowie się w ogóle praktycznie nie liczyli w budowaniu takiej świadomości nowoczesnej czy nowoczesnego społeczeństwa, nowoczesnego narodu.
To jest przede wszystkim niski kapitał społeczny. To, co socjolodzy przede wszystkim rozumieją jako uogólnione zaufanie, które mierzą pytając, czy ludziom generalnie można ufać, czy ostrożności w kontaktach z innymi nigdy za wiele. A czy Polacy są rekordzistami europejskimi, jeśli chodzi o brak zaufania do współobywateli, ale też do instytucji, więc to jest brak więzi takich horyzontalnych na skutek feudalizmu, na skutek takiej relacji folwarcznej, budującej więzi wertykalne, pionowe, brak państwa. To jest też to, że mieliśmy do czynienia z ustrojami, które te resztki kapitału społecznego wykorzystywały rabunkowo. No, PRL z tymi przymusowymi pochodami, pierwszomajowymi czynami społecznymi, potem celowe niszczenie jakichś już zupełnych resztek kapitału społecznego przez Balcerowicza i neoliberalizm trzeciej RP, likwidacja spółdzielczości. No i zostajemy na takiej społecznej pustyni. I to jest scena, na którą wchodzą populiści.
Dlatego, że populistów miał po drugiej stronie. Tusk jest jednym z tych polityków, który świeci takim światłem odbitym, tak jak Emmanuel Macron, ale tak jak Wołodymyr Zełenski. Czyli to są politycy racjonalni, którzy się wywodzą z głównego nurtu, dla których populizm nie jest żadnym takim naturalnym sposobem uprawiania polityki, ale którzy wiedzą, że jeśli po drugiej stronie mają 30-paroprocentowe Prawo i Sprawiedliwość, a oni mają utrzymać i co więcej zmobilizować dużo bardziej trudniejsze do zmobilizowania podspołeczeństwo, czyli to liberalne, no to wiedzą, że muszą się też uciec do niektórych metod populistycznych i robią to. Wykorzystują media, spin doktorów, no tak idą na rozmaite kompromisy też moralne, programowe, stosują minimalistyczny program. To są wszystko zagrywki populistyczne, no ale dzisiaj to można o nich z łezką tęsknić, jak poznaliśmy, co to jest naprawdę twardy populizm. Ale mimo wszystko staraliśmy się dla uczciwości pokazać, że ten populizm to nie jest wynalazek Kaczyńskiego w Polsce.
Jeśli mieliśmy do czynienia z populizmem prawicowym, a on już wtedy pojawił się w Europie, mieliśmy do czynienia z odpowiedzią w formie populizmu lewicowego, zwłaszcza Grecja, Hiszpania, kraje latynoamerykańskie. To było tylko kwestią czasu, żeby pojawił się populizm, no nie liberalny, bo to by było jakby zaprzeczenie same w sobie, ale populizm centrowy. Więc ta ciepła woda w kranie, no to była taka centrowa, populistyczna odpowiedź na to, co Robił PiS, już kierując się doświadczeniami rządów z samoobroną, ale też zapowiedź tego, co później we Francji robił i robi Macron.
Dlatego, że wywodzi się też z takiego pokolenia, w którym polityka oparta na takich bardzo silnych wartościach. Tak funkcjonowało pokolenie tuż powojenne, albo to pokolenie 89 roku, upadku komunizmu. To były rzeczywiście takie postacie, to często byli intelektualiści szerokich horyzontów, no ale zazwyczaj po takich pokoleniach przychodzili politycy bardzo pragmatyczni, już nie tacy bardzo pryncypialni, raczej technokraci. Macron jest politykiem wywodzącym się z bankowości, z elit, który też nie ma jakiegoś jednoznacznego światopoglądu, to znaczy jest człowiekiem oczywiście progresywnym, nawet jak na Francję, ale nie jest jakoś ściśle przywiązany do jakiejś wielkiej ideologii, dlatego mógł transferować polityków z lewa, z prawa. Generalnie budował coś w rodzaju Platformy Obywatelskiej. Nie jestem pewien, na ile świadomie kopiował Tuska, ale robił bardzo, bardzo podobne rzeczy. Też mówił, że to jest platforma, że dla zwykłych obywateli, nie dla polityków, że jest poza lewicą i prawicą i tak dalej. To są rzeczy, które my dobrze znamy z Polski. Ale muszę powiedzieć, że to zagrało, to znaczy przynajmniej zagrało do dziś, bo niestety ostatnie działania Macrona, czyli to podniesienie wieku emerytalnego w nie do końca demokratyczny sposób, jest powtórką błędu z Tuska i przygotowuje dzisiaj niestety teren pod zwycięstwo Marine Le Pen w kolejnych wyborach.
No, to była też jakby wejście Macrona w taką narrację populistyczną, no to była też odpowiedź na kryzys tradycyjnych partii politycznych. Nie tylko we Francji, bo widzieliśmy to i w innych krajach Europy, znaczy socjaliści, komuniści, konserwatyści tracą społeczne zaufanie. W dodatku jeszcze to jest kraj z takim no jednak systemem semiprezydenckim, więc łatwiej budować mobilizację polityczną bez całej machiny politycznej, jaką jest partia. No i też epoka nowych mediów, znaczy to, że możesz uprawiać politykę, kierując narrację bezpośrednio do każdego z potencjalnie zainteresowanych. I to wszystko ułatwiło no, taką mobilizację polityczną bez, czy jakby w kontrze wobec partii politycznych, czyli antypartyjną mobilizację polityczną.
Oczywiście, że jest szansa na lepsze jutro, szczególnie po dniu wczorajszym i dzisiejszym, które już chyba gorsze być nie mogą. Mogą oczywiście, bo widzimy, co jest za wschodnią granicą, ale też widzimy, jak się do niej zbliżamy. No, ustawa Lex Tusk jest już rzeczywiście zasługuje na takie usunięcie cudzysłowu i powiedzenie, że to jest bardzo rosyjski produkt. Dlatego trzeba się odbić, można się odbić, tylko też trzeba pamiętać, że po pierwsze te najbliższe wybory są do przegrania, po drugie one będą niestety tylko początkiem zmiany, która jeśli ma być poważna i na stałe nas jakoś odciąć od tego zagrożenia populistycznego, no to musi sięgnąć edukacji, NGO-sów, takiej pracy organicznej, na którą w Polsce nigdy nie ma dość czasu, która musi trwać, która jest też znojna. Patron naszego stowarzyszenia mówił, że męczeństwo nie zastępuje pracy i myślę, że te słowa niestety są aktualne i oby jak najszybciej przestały być, żebyśmy nie musieli zajmować się męczeństwem, a żebyśmy chcieli bardziej i mogli systematycznie zajmować się pracą nad świadomością naszą.
Poważnemu akademikowi bardziej do twarzy z heroicznym pesymizmem niż naiwnym optymizmem. A więc powiem, że takie naprawdę lepsze jutro było wczoraj. Niemniej nadzieja umiera ostatnia.
Ale przedwczoraj chyba. <laughs> Jeśli w dniach liczymy kadencję, no to rzeczywiście dawno nie było tego lepszego jutra, mówiąc szczerze, w Polsce. A jak było, to i tak je krytykowaliśmy, bo taka nasza rola.